Alleluja, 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 alleluja. Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich, powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili <clears throat> do niego: Widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: Jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój.
Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, a dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Przeżywamy wielkie święto dzisiaj. Święto Bożego Miłosierdzia. Na wyraźną prośbę Pana Jezusa. To święto ustanowił święty Jan Paweł drugi w dwutysięcznym roku, kiedy kanonizował świętą siostrę Faustynę. Jezus mówił do świętej Faustyny takie słowa: pragnę, ażeby pierwsza, pierwsza niedziela po Wielkanocy była świętem miłosierdzia. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. W dniu tym otwarte są wnętrzności miłosierdzia mojego. Wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżą do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi i Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kary. W dniu tym otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Tak mówił Pan Jezus. Moi kochani, jaka szansa jest przed każdym człowiekiem. Przed każdym z nas. Bóg chce każdego z nas zaprowadzić do nieba. Dać nam pełnię szczęścia. Każdemu bez wyjątku człowiekowi. Bo każdego powołał do Istnienia i do wspólnoty życia ze sobą. I za każdego oddał życie na krzyżu. Umarł i zmartwychwstał dla mnie i dla mojego zbawienia, dla naszego zbawienia. Moi kochani, On wziął Bóg, Wszechmogący Bóg, który jest Stwórca całego wszechświata, stał się człowiekiem prawdziwym i wziął z historii każdej ludzkiej osoby wszystkie grzechy, wszystkie cierpienia, wszystkie, łącznie z doświadczeniem prawdziwej ludzkiej śmierci, bo on prawdziwie umarł, jak każdy z nas będzie musiał umierać. Wziął na siebie całe zło świata, skupiło się w człowieczeństwie Jezusa Chrystusa i dokonał zwycięstwa definitywnego w swojej męce śmierci i zmartwychwstania nad szatanem, który jest głównym sprawcą zła i grzechu. Nad śmiercią zwyciężył śmierć i pokonał szatana, siły zła. Moi kochani, jak jesteśmy z Jezusem, jesteśmy uczestnikami Jego zwycięstwa. Uczestniczymy w zwycięstwie, mamy udział w Jego zwycięstwie nad tym złem, nad szatanem. Moi drodzy, ale problem jest po naszej stronie. Tak wielu ludzi nie wierzy w zmartwychwstanie Jezusa. Tu jest problem największy. Zobaczcie, jak uwierzyli apostołowie. Jak pierwsi ludzie uwierzyli. Nie wszyscy też uwierzyli wtedy w to, że Jezus żyje. Zobaczcie, po śmierci Jezusa zawinięto w takie długie płótno. Jeszcze to płótno było owiązane opaskami. Więc całun i otonia, czyli opaski, które owijały, to ciało wyglądało jak kokon zawinięty i zostało złożone w grobie. trzydzieści dwa kilogramy mirry aloesu wlano do środka na zewnątrz. Grób zapieczętowano. I co się dzieje w nocy? Kamień, ten potężny kamień został odsunięty, pieczęci rozerwane, straż, która tam została postawiona, w przestrachu uciekła. I kiedy kobiety przyszły do, do grobu, zastały, że ciała nie ma, więc szybko powiadomili apostołów. Kiedy apostołowie biegli do grobu, czytaliśmy to Ewangelię ostatnią niedzielę Zmartwychwstania. Kiedy przybiega święty Jan i święty Piotr, co widzą? Święty Jan, widząc kształt płócien, ujrzał i uwierzył.
Nie widząc zmartwychwstałego, uwierzył w zmartwychwstanie. Dlaczego? Bo widział, że te płótna są nienaruszone. One opadły, tylko głowa zachowała kształt taki, jak ma głowa ludzka. Płótna opadły. One były nierozwiązane, nietknięte. Widząc kształt płócien, uwierzył w zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Nie widząc zmartwychwstałego. Później Pan Jezus się objawia. Po raz pierwszy, kiedy się objawił apostołom zamkniętym w wieczerniku, to jakie słowa mówi? Weźmijcie Ducha Świętego, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone. Czyli co? Ustanawia sakrament swojego zwycięstwa nad śmiercią, nad grzechem, sakrament pokuty, sakrament Bożego Miłosierdzia, spowiedź. Pierwszy sakrament po zmartwychwstaniu. Po to, żeby dać możliwość udziału w zwycięstwie nad śmiercią, żeby każdy człowiek mógł otrzymać dar przebaczenia wszystkich grzechów. Moi kochani, i jak się zachował święty Tomasz, który nie był obecny, kiedy się Jezus objawił. Mówi, jeżeli nie zobaczę, nie dotknę, nie uwierzę. I objawił mu się Pan Jezus. Mówi, mówi do niego, Tomaszu, Tomaszu, jeszcze połóż, podnieś Twój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę, włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzący. Nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzący. Te słowa Jezus kieruje do każdego z nas. Zobaczcie, wszyscy apostołowie, prawie wszyscy, bo święty Jan naturalną śmiercią umarł, oddali życie za Jezusa. Wierzę tylko tym świadkom, którzy oddają swoje życie. Tak powiedział Blaise Pascal. Oddali życie za tą prawdę, że Jezus żyje, że zmartwychwstał i ciągle oddają. Moi kochani, co godzina, nawet kilka osób na godzinę oddaje życie za Chrystusa. Pamiętamy te sceny przerażające nad brzegiem morza w, to było <clears throat> w Libii. Pamiętamy tych dwudziestu, tych dwudziestu młodych Koptów, chrześcijan, którzy mogli zaprzeć się wiarę Jezusa Chrystusa, powiedzieć nie, jest, będziemy muzułmanami. I by ocalili swoje życie.
Ta scena z tymi nożami, dżihadistami, którzy za chwilę będą podrzynać im gardła. Oddają życie za Jezusa. Moi kochani, przed Wielkim Postem zaprosili nas z redakcji do Ammanu, dlatego że tam chrześcijanie, tam jest ich tylko dwa procent chrześcijan w Jordanii. Oni chcą utrzymywać Miłujcie się po arabsku, bo drukujemy również po arabsku. Opowiadali nam tam, tam w obozach dla uchodźców z Mosulu są chrześcijanie. Ludzie byli bardzo bogaci, bo to lekarze, jubilerzy, inżynierowie, sam kwiat inteligencji. Mieli samochody, pieniądze. Przyszło ISIS i powiedzieli im tak: macie dwie godziny do podjęcia decyzji. Albo porzucacie chrześcijaństwo, będziecie muzułmanami, wszystko wam zostawiamy, jeżeli nie, nic wam nie dajemy. Musicie opuścić miasto, swoje domy. Moi kochani, oni, nikt z nich, z chrześcijan nie zdradzi Jezusa Chrystusa. Wszystko zostawili i poszli do obozów dla uchodźców w Jordanii. Tam są. Mówi, mówią, cieszymy się, żeśmy ocalili wiarę w Jezusa Chrystusa. Że tą wiarę żeśmy zachowali. Że nie zdradziliśmy Jezusa. Moi kochani, ja mówię, że inni naukowcy na tym płótnie grobowym Jezus zostawił odbicie całej swojej postaci w najdrobniejszych szczegółach. sześćset ran jest to odbicie w negatywie fotograficznym. Ślady ran. Odbicie dokonało się na skutek tajemniczego błysku energii od wewnątrz, który to błysk energii spowodował właśnie utrwalenie takiego no, przedziwnego wizerunku. Przód i tył ciała. Moi drodzy, naukowcy, to było w dwa tysiące jedenastym roku, zakończyli badania yy, naukowcy yy, różnych dziedzin wiedzy, ale przede wszystkim specjaliści od energii nuklearnej stwierdzili, że tam się dokonał błysk energii o mocy trzydzieści cztery tysiące miliardów watów promieniowania ultrafioletowego próżniowego. A w tej chwili posiadamy, posiadamy aparaturę, które, aparaturę, która potrafi wygenerować tylko kilka, promieniowanie o sile kilku miliardów watów takiego promieniowania. Moi kochani, i dlatego wie, naukowcy, którzy badali ciało turyńskie, taki Bernard Schwartz, Żyd, Ateista nawrócił się, uwierzył, że Jezus żyje, że zmartwychwstał. Teraz jeździ po całym świecie i mówi o całunie turyńskim i mówi o tym, moi kochani, że Jezus żyje, że zmartwychwstał, że żyje w swoim Kościele, że działa, że jest obecny. Moi drodzy, i szereg innych naukowców, którzy badali całun turyński, teraz zostało chrześcijanami, nowymi wyznawcami Jezusa Chrystusa. Moi kochani, zobaczcie, dzisiaj ten, to święto Bożego Miłosierdzia Jezus mówi, że łaska zupełnego odpuszczenia i win i kar związana jest z Komunią Świętą przyjętą w tym dniu po dobrze odprawionej spowiedzi. Jeżeli przyjmiemy dzisiaj Pana Jezusa, w stanie łaski uświęcającej, dokona się cud przemiany naszego serca. Z wiarą. Ale warunek jest jaki? Całkowite zerwanie z wszelkim grzechem. Całkowite zawierzenie siebie Jezusowi Chrystusowi w Eucharystii. On tutaj jest najpełniej obecny. To jest On uwielbiony, zmartwychwstały.